Cześć! Dzisiaj zajmiemy się bardzo ważnym parametrem w lampach L E D, czyli P S T L M. Dlaczego jest taki ważny? Dowiecie się z tego odcinka. Co to jest parametr P S T L M w lampach L E D i dlaczego jest taki ważny? Jest wskaźnikiem określającym, jak bardzo widoczne jest migotanie światła emitowanego przez LampyLED. Migotanie światła może być szkodliwe dla naszego zdrowia. Parametr P S T L M pomaga ocenić, czy migotanie jest na poziomie bezpiecznym dla naszego użytkownika. Diody L E D mogą zmieniać swoją intensywność bardzo szybko. Dzieje się to w mikrosekundach. Jednak te szybkie zmiany mogą być niewidoczne gołym okiem, ale mogą powodować dyskomfort. Wyobraź sobie, że światło może migać tak szybko, że jest to jak oglądanie szybko migającego obrazu. Może to być bardzo męczące dla oczu, a nawet prowadzić do bólu głowy. Dlaczego P S T L M jest ważny? Migotanie światła może prowadzić do zmęczenia oczu, bólu głowy, a nawet migreny. Dla osób wrażliwych, jak dzieci czy osoby starsze, jest to szczególnie ważne. Nowe regulacje, takie jak europejski E P R E L, wprowadzają standardy, które pomagają kontrolować poziom migotania, zapewniając większy komfort i bezpieczeństwo użytkownikom. Różnica między P S T L M a S V M. S V M to wskaźnik używany do oceny widoczności efektu stroboskopowego. Podczas gdy P S T L M mierzy, jak bardzo widoczne jest migotanie światła w krótkim okresie czasu, S V M mierzy, jak bardzo widoczny jest efekt stroboskopowy, który może być zauważalny przy oświetleniu poruszających się obiektów. Oba parametry są ważne, ponieważ pomagają ocenić, jak migotanie światła i efekt stroboskopowy wpływają na zdrowie i komfort użytkowników. Wysokie wartości obu parametrów mogą prowadzić do zmęczenia oczu, bólu głowy i ogólnego dyskomfortu wizualnego. Jak sprawdzić, czy Twoje oświetlenie L E D spełnia normy P S T L M i S V M? Zwróć uwagę na specyfikacje techniczne LampyLED przed zakupem. Szukaj informacji o parametrach takich jak P S T L M, P L M czy S V M. Kupuj produkty od renomowanych producentów, którzy dostarczają pełne informacje o swoich produktach. Każdy z nas dba o zdrowie swoje, swojej rodziny, dbamy również o komfortowe warunki pracy i nauki. Dlatego wybierajmy oświetlenie L E D, które jest zdrowe. Jeśli uważasz, że ten film był pomocny, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i podziel się tym filmem z innymi. Dzięki za oglądanie.